Hej, z tej strony Adam. W App Store jest wiele gier wyścigowych i tych, w których wyznaczamy ścieżkę naszej postaci, jednak jest tylko jedna gra, która łączy te dwa rodzaje w jedną całość. Draw Race jest naprawdę wyjątkową grą, gdzie właśnie rysujemy ścieżkę wokół toru, aby następnie oglądać jazdę naszego samochodu. Całkiem niedawno pojawiła się już druga część tej gry, która poprawia większość aspektów oryginalnej wersji, jednak nadal utrzymuje podstawową mechanikę rozgrywki. Ta część zawiera kompletnie nowy silnik graficzny i realistyczne samochody w środowisku 3D. Oryginał był jakby komiksem, jednak teraz spotkamy coś na stylu Reckless Racing. W Draw Race 2 wszystko polega na tym, aby znaleźć najlepszą drogę na zakrętach i serpentynach, na asfalcie, pustyni czy też śniegu. Każdy tor wymaga innej linii wyścigowej, których jest całe mnóstwo oraz naprawdę przemyślanej strategii. Zaczynamy rysując ścieżkę, a kiedy skończymy, możemy usiąść i oglądać, jak samochód jedzie po tym torze, który mu wyznaczyliśmy. Spowalniając rysowanie, wymuszamy późniejsze naciskanie hamulca. To samo działa w odwrotną stronę w przypadku dodawania gazu. Podczas wyścigu mamy również możliwość użycia przycisku turbo. Druga część tej wspaniałej gry posiada 5 poziomów trudności i aż 60 torów wyścigowych z trzema różnymi trybami na każdy tor. W ostateczności daje nam to 180 wyzwań z jednym, dwoma lub trzema przeciwnikami na torze. Jakby tego było za mało, istnieją również trzy typy rozgrywki multiplayer działające przy pomocy Game Center. Draw Race 2 w cenie dolara w wersji dla iPhone'a i 3 dolarów dla iPada to niesamowity sequel i jeszcze więcej rozrywki. W ten sposób można zdefiniować grę zapewniającą jednocześnie niesamowite efekty wizualne, jak i świetną rozgrywkę. Draw Race 2 to obowiązkowa pozycja dla ludzi uwielbiających wyścigi i rysowanie ścieżek, którą podąża nasz samochód, a następnie uważne przyglądanie się wyścigowi. Śmiało mogę postawić tej grze 5 gwiazdek. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.
Sponsorem dzisiejszego odcinka był iShopWAW.pl, serwis iPodów.